Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Oppo A pięćdziesiąt dwa. Coś o tym telefonie, dlaczego na tak, dlaczego na nie, czy jest spoko, czy nie spoko, więc lecimy. Pierwsza rzecz, myślę, że w temat wyglądu, czyli no plasticzek. Jakoś to wygląda, kto lubi takie pastelowe kolory, będzie na pewno na tak. Czy mi się to podoba? No tak nie do końca, ale zawsze może być. Fakt, nie stłucze się, nie porysuje się, bo macie etui, które w miarę dobrze chroni smartfona, pod tym względem jest ok. Idziemy dalej. Ekran, rozpoznawanie, biometria. Ja jestem na tak. Oczywiście ten tutaj mm, czytnik linii papilarnych, który mamy w ekranie, tutaj pod spodem daje radę. Nie jest może jakiś taki turbo szybki, bo najpierw w ogóle wcisnąć i wtedy na pewno to zadziała. A można też dotknąć i też działa. Jest też rozpoznawanie moją buźką, którą możecie sobie oczywiście przemienić, żeby było to trochę inaczej, ale mimo tego, że jestem za aparatem, też spoko, więc biometria jak najbardziej na tak. Ekran, no ekran jak to ekran I P S-owy, kąty widzenia nie są zbytnio rewelacyjne, jasność też nie jest rewelacyjna, więc no wiadomo, telefon nie jest drogi, koło kafla, więc to naprawdę dość tania zabawka, która w sumie wszystko ma. Wydaje się, że jest to spoko, więc myślę, że w tej cenie ekran można taki zaakceptować z dziurą na froncie. Jak najbardziej myślę, że da to radę, chociaż nie jest to jakiś top. Dalej, brzmienie. Głośniki. Są stereo, słuchajcie, w takiej cenie stereofoniczne głośniki, no to pozazdrościć. I brzmi to całkiem rozsądnie. Nie powiedziałbym, że jakoś super, hyper, mega, ale na pewno nie jakoś plastikowo i bez, bez, bez brzmienia i bez, bez, bez niczego. Więc to też wchodzi tutaj w ramach tego smartfona jak najbardziej na plus. Co nie wchodzi na plus moim zdaniem? Nie wchodzi w niego wydajność. Snapdragon sześćset sześćdziesiąt pięć, powiem Wam, no niestety muli. Gdy sobie odpalicie wiele aplikacji, chcecie później powracać, to takie przejścia między aplikacjami, powrót, no to to nie działa dobrze, w szczególności jak jeszcze macie coś, jakąś grę odpaloną, musicie wrócić do normalnego ekranu, no wkurza to, denerwuje i tutaj przydałaby się zdecydowanie lepsza i szybsza jednostka w speed testach. No może tylko mot-, z tych telefonów, które mam aktualnie, może tylko Motorola G osiem Power, który ma ten sam procesor, wypadła gorzej od tego smartfona, więc no wydajności super, nie możecie się zbytnio po nim spodziewać. Są często jakieś takie klatkowania, gubienie, gubienie klatek w animacji, no to, to nie jest to, co byśmy chcieli, więc wiadomo, kwestia pewnie softu. Może da się to jakoś ogarnąć, może jakieś aktualizacje coś tutaj zrobią, no ale na chwilę obecną, no wydajnościowo, wiadomo, wszystko będzie działać, ale będzie Was irytować czasami przycinanie tego telefonu już na dzień dobry, więc to mi się nie do końca też pasuje. Też, e, jest cztery giga ramu i to powoduje to, że jeżeli naprawdę macie wiele rzeczy odpalonych na raz, no to tutaj kanibalizm tego ramu jest taki, że po prostu wszystko, co odpalicie, później zostaje ubite, uwalone, więc też to nie jest do końca dobra opcja, mogłoby być tutaj w tym temacie lepiej. Sam system spoko, jest dużo opcji, ciekawostek, można sobie popatrzeć, poustawiać wiele rzeczy.
A sam wyświetlacz oczywiście, macie nawet regulację temperatury barwowej, no to tu jest spoko i to fajnie, że ona jest taka płynna, a nie, nie tylko dwie, dwa, hmm, że tak powiem, trzy możliwe rzeczy do wyboru. Ochrona oczu, tryb ciemny jest oczywiście też, więc można sobie zrobić to, że będzie wszystko wyglądało inaczej, nie będzie czarno. To to, co lubimy. Fakt, że to nie jest AMOLED, ale, ale ja lubię na przykład czarne te tematy. Są jakieś udogodnienia, inteligentny pasek boczny. Też możecie dodać przyciski nawigacji. Oczywiście można przełączyć na standardowe gesty, które każdy z Was na pewno zna. No, to jest na pewno na plus. Jest folia, którą już tu mam zdartą, jak ją zedrzecie, no to niestety widzicie, co tu się dzieje, żadnej powłoki, powłoki oleofobowej ten ekran nie ma, więc trzeba coś zastosować. Najlepiej szkło, które by go miało, bo, miało, bo, bo naprawdę to denerwuje. Strasznie się brudzi, wiadomo, ja nie pucuję Wam fonów do użytku, żebyście widzieli mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Nie ma co po prostu pieścić i udawać, że jest inaczej niż być powinno, więc odnośnie systemu spoko, czekamy na jakieś aktualizacje. Myślę, że przydałoby się one na pewno, gdyż, gdyż no, no, wydajność tutaj, jakieś klatkowania, myślę, że jest to do poprawy. Jest oczywiście przestrzeń gier. Cóż mamy tu jeszcze dalej? Dzielony ekran, który, jeżeli dobrze pamiętam, trzema palcami, gestem albo z góry, albo z dołu się to robi, jak widzicie. I od razu możecie sobie dwie apki ogarnąć. To mi się też w miarę fajnie podoba. Co tu jeszcze z ciekawości? Klonowanie aplikacji może się przydać. Chcecie mieć dwa Facebooki albo coś w tym stylu. Od biometria standardowo wszystko jest. Ekran główny, tapeta ekranu. Wszystko tu można sobie w miarę poukładać. No, rozsądna nakładka, ale wydaje mi się, że trochę trzeba by dopracować nad jej działaniem. Następna sprawa, bateria. Mamy tutaj koło pięciu tysięcy miliamperogodzin, czterysta osiemdziesiąt parę. Wiadomo, no, to są zawsze wartości średnie, maksymalne jest pięć tysięcy, pewnie większość ma trochę mniej z ładowarką osiemnastowatową. W miarę się to szybko ładuje, chociaż to wiadomo, nie jest jakieś turbo szybkie. siedem, siedem i pół, może osiem godzin sotu na baterii, więc to powinno Wam starczyć na jakieś półtora dnia użytkowania. Myślę, że nie więcej, więc pod tym względem tak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o granie, no trochę mocniejsze tytuły tną, nie jest to jakieś super mega, hmm, graficznie wszystko nie wygląda tak ładnie jak na najmocniejszych jednostkach, więc wiadomo, pogracie troszeczkę w niższej jakości, no ale coś kosztem czegoś, więc wiadomo, to nie jest telefon, który kosztuje parę tysięcy, tylko tysiąc, więc no doda się do wszystkiego. Następna te, następne tematy. Aparaty. Praktycznie dwanaście megapikseli główny, jest szeroki kąt, no i dwie opcje powiększenia, które są realizowane cyfrowo w tym aparacie, więc te fotki wychodzą jak wychodzą. Powiem krótko, jak na tysiąc złotych dramatu nie ma, ale wiadomo, że nie urywają te fotki wiadomo czego. Gdy jest dobre światło, dobrze ustawicie, wychodzi spoko. No już jeżeli chodzi już o powiększenie, no to widać już tutaj cyfrowe algorytmy, te zdjęcia nie są takie szczegółowe, nie są tak dobrze wykoloryzowane, nie są tak dobrze plastyczne, więc brakuje, brakuje, nie da się ukryć, w szerokim też trochę gorzej. Jest teoretycznie dedykowany tryb nocny, no ale te zdjęcia w nocy Też jakoś nie powalają jakością. Widać, że tutaj e, naprawdę algorytmy robią swoje i powodują to, że te zdjęcia mają wyjść ładnie, ale wiecie jak to wychodzi, że później efekt jest taki, że się dziwicie, że nie jest do końca super, jest dziwnie. Wiadomo, na społeczności, na Facebooki i tym podobne inne rzeczy na pewno się nada. Jeżeli chodzi o jakieś takie bardziej mm, ciekawsze zastosowania, no to, no to już tak super nie będzie. Myślę, że wersja y, wyższa, A siedemdziesiąt dwa, jeśli dobrze pamiętam, ma trochę lepsze parametry, więc pewnie wypadnie lepiej, no ale będzie troszeczkę droższa. Mam nadzieję, że też uda mi się ją sprawdzić, no ale myślę, że ten pięćdziesiąt dwa A Oppo no jest, jest takim jakby telefonem do abonamentu, wiecie, po prostu coś, co ma być za złotówkę. Myślę, że spoko, ale gdyby się na niego szarpać tak samemu, jeżeli nie oczekujecie zbyt wiele, no to okej, ale nie mam takie trochę mieszane uczucia. No jest niby dobrze, jest wszystko, jest niby N F C, no tak naprawdę macie wszystko, co być powinno w tym telefonie, działa to, no ale tutaj gdzieś coś przytnie, tutaj coś fotka nie do końca super wyjdzie, no ale wiecie, jest stereo, które fajnie brzmi, jest N F C, które w tanich telefony nie mają, więc no trzeba sobie się zastanowić, co, na czym Wam bardziej zależy, czy też nie. Jest mini jack oczywiście na słuchawkach, też to w, w porządku brzmi, już nie mówiąc o samych głośnikach. Więc taki telefon, który ma wiele fajnych opcji, niektóre ma nie do końca dobrze przemyślane. Trochę by się przydało go zaktualizować, zrobić jakieś bardziej optymalizację, jeżeli chodzi o kwestie systemu. No ale w ogólnym rozrachunku nie jest tragicznie, jak to się mawia, no po prostu może być. Dobra, chcecie coś więcej wiedzieć? Cała playlista jest odnośnie tego smartfona, możecie zobaczyć, jak wypadają gry, sam film o zdjęciach, dużo speed testów, porównanie z aktualnymi modelami, więc możecie po prostu zobaczyć jak, co, gdzie, komu, po co, czy lepiej coś dopłacić, czy Wam to wystarcza. Tyle. Macie jakieś pytania? Sekcja komentarzy jest dla Was, gdzie go dorwać, linki na dole. Tutaj cała playlista o nim się na pewno gdzieś znajdzie. No i cóż, na dzisiaj tyle. Oppo A pięćdziesiąt dwa. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!